Krem SPF. Nigdy się nie opalę, ale przynajmniej nie będę miała zmarszczek. Zalotka. Kurde, to naprawdę wygląda jak narzędzie tortur. Ała, chyba przytrzasnęłam sobie powiekę. A, dla takiego efektu warto pocierpieć. Wgnioty w policzkach po zalotce, czy tak mi zostanie na zawsze? Nie stać mnie na bazę pod cienie, więc nakładam korektor. Za dużo, to się nigdy nie wklepie. Tak bez żadnych cieni wyglądam jak Azjatka. Cień bazowy. Trochę jasny, ale dziewczyny z YouTube'a kazały nakładać. Pyp, pyp, zobaczmy. Co jest? Przecież tego nawet nie widać. Gość od marketingu cienia bazowego musiał być geniuszem, że sprzedał takie gówno. Teraz, żeby nie przesadzić z ciemnym. No i plama. Jak to było? Rozblenduj? O nie! Trę tak już 5 minut. Trochę ciemno, ale jak to szło? Przecież mam prawo nosić to, co chcę, coś takiego. Teraz tylko zrobić dokładnie to samo na drugim oku. Idzie dobrze, idzie dobrze. No i kupa. Przydaj się na coś cieniu bazowy. Nie no, teraz to się nadaje już tylko do zmycia. Uroki posiadania jednego pędzla do wszystkiego. Chwila, może to nie kwestia mojego braku umiejętności, tylko przez ten skamerski cień bazowy tak źle wychodzi. Lepiej nie będzie. Glitter primer, 4 dychy za taką małą tubkę. Źle mi się robi na samą myśl. Cap, cap, świeci. No to teraz mogę wszystko zepsuć. Ła, za pierwszym razem, hell yes. No to drugą musiałam zrąbać. Jak jeszcze trochę popoprawiam, to będą tak grube, że zajmą mi całą powiekę. Ale już nie zdążę wszystkiego zmyć. Trzeba to naprawić. Zawsze im więcej poprawiam, tym jest gorzej. Trzeba było zostawić bez.
Maciek? Nie ma. Chory jest? Ma jazdy. Na prawko. A on wie, że za miesiąc ma maturę? Twierdzi, że już i tak się nic nie nauczy. A jak nie zda tej matury, to z prawem jazdy będzie chociaż miał jak wyjechać do Holandii na truskawki. Czyli ważniejsze dla niego jest prawo jazdy niż matura. No to w sumie jak dla nas wszystkich. Ej, będziesz jutro w szkole? Nie, muszę trochę odespać. Cała noc zakuwania. Co? Nie, byłam na 18. A w piątek mam kolejną, także muszę odpocząć. Bo jak ja potem będę wyglądać na zdjęciach z worami pod oczami? A no bo właśnie pytam, bo mnie też jutro nie będzie. Też osiemnastka? W ten weekend 3, piątek, sobota, niedziela. O nie, no to trzeba odpocząć. Czemu Anka w sumie cały miesiąc do szkoły nie chodzi? Ja rozumiem, że już nic nie robimy w sumie na tych lekcjach, ale za miesiąc matura. A wiesz co, policzyła sobie, że jak teraz zacznie pracować, a nie dopiero po maturach, to na koniec wakacji będzie ją stać na nowy samochód. No także teraz chodzi do pracy zamiast do szkoły. A nauka? Nie wiem, może czyta jakiś podręcznik w przerwach na kawę. A nie, no dobra, to w sumie też bym tak zrobiła. No zresztą matura to bzdura. No, idziemy jutro do klubu? Ale jest poniedziałek i miałam się uczyć na... A w sumie.
Świeczka choinka, jak to kosztuje mniej niż 4 dychy, to to kupię. Równo 40 zł.
Mąż mnie zabije, ale jak to kosztuje mniej niż 5 stów, to kupuję to do domu.
Stówę? To serio weź.
LOL?
Nie mam psa, ale jak to kosztuje mniej niż 2 dychy, to to wezmę. 24, prawie.
Fryta. Jak kosztuje mniej niż 35, to to kupię. 39.
O, to i tak tanio.
No.
Ont Glamour, jak kosztuje mniej niż stówę, to to biorę.
130.
Nie, to za drogo. Lampka tościk. Jak kosztuje poniżej 4 dych, to go biorę. 4 dychy.
Kalendarz z kakałkami z Barbie. Jak kosztuje mniej niż 5 dych, to to wezmę. 60. To muszę się zastanowić.
Blanka?
Nie ma.
O. Jan?
Też nie ma.
Rafał?
Nieobecny.
No to ile dzisiaj mamy osób? Raz, dwa, sześć. No to i tak niezła frekwencja. Zrobimy sobie dzisiaj kartkówkę, żeby nabić oceny. Zapiszmy sobie jeszcze w zeszycie. Nie mamy zeszytów. O. Może wyciągnijcie podręczniki? Też nie. No a kto w ogóle zamierza zdawać niemiecki na maturze? Nikt. Dobra, to pouczcie się tam ze swoich przedmiotów. Powiedzcie mi, co wy w ogóle planujecie po maturze? A nie myślał może nikt z was, żeby nauczycielem zostać? W naszej szkole akurat brakuje kogoś od niemieckiego. Ale przecież jest pani. Ja długo to już nie pociągnę. Ale słuchajcie, ja mam nadzieję, że jak już będziecie absolwentami, to będziecie do nas jeszcze zaglądać. Na serio myślisz, że ja nie mam nic lepszego do roboty? W życiu z własnej woli nie wrócę do tego cyrku. Bo będziemy tu tęsknić za wami. A pani od chemii powiedziała, że już się nie może doczekać, aż odejdziemy. Na pewno żartowała. Nie sądzę. Od 4 lat mówi, że jesteśmy najgorszą klasą, z jaką miała do czynienia. A i że nikomu z nas nie da zagrożenia, żeby nie musieć się już z nami użerać. <laughs> No to widzicie, przynajmniej zdaliście do następnej klasy.
Wychowawcą klasy pierwszej A zostaje pani Frucikowska.
No nie, gorzej nie mogliśmy trafić.
Skąd wiesz, przecież jeszcze jej nie znasz.
Bo mam siostrę w klasie maturalnej.
A,
Mówię ci, Frucikowska to jest najgorsza menda.
wygląda na miłą.
Mhm, pogadamy po tygodniu.
Węcławiak? Czy ty nie masz przypadkiem siostry starszej?
Jestem. Tak, ja mam siostrę w klasie maturalnej. Już wszyscy wiemy.
Darię!
No właśnie.
Wybacz, jakby mi się Daria czasem do ciebie wymknęło.
Żaden problem. No i już mam fory do końca roku. Ej, idziesz ze mną do łazienki? Na końcu korytarza idziesz po prawej, schodami na dół. Ej, dobra, ja wiem, gdzie jest łazienka. Pytam tylko, czy chcesz iść ze mną. Aha. No spoko, mogę iść. Tylko nie wchodź do środkowej kabiny, bo tu nigdy nie ma papieru. Przecież to nasz pierwszy dzień, skąd wiesz, że niby nie ma papieru? A no tak. Ej, ale tak patrzę, że jest papier. Nie no, nie ma, moja siostra wie lepiej. Nie no, jest. Mówię ci, że nigdy nie ma papieru w tej kabinie. Przecież mam oczy, tu jest papier. Moja starsza siostra zna tę szkołę jak własną kieszeń. To może jej się pomyliło i we własnej kieszeni nie ma papieru, ale tu jest papier. Nie, wiesz co, dziwna jesteś. Po prostu lepiej doinformowana.
A co, jak pomyśli, że jestem jakaś dziwna?
Nie no dobra, pytam. Ej, sorry, co to za pomadka? Dokładnie takiego koloru szukam. A wiesz co, nie wiem, ja ją jeszcze w gimnazjum kupiłam, ona już jest dawno wycofana ze sprzedaży. No a chociaż marka? Mówię ci, wycofana, Sony Ericsson. A no to rzeczywiście już raczej nie kupię. Ej, skąd masz koszulę? Bo mega fajny krój, chciałabym sobie kupić podobną, wiesz, ja... Z lumpa. Najgorzej. No to sobie nie kupię. Ej, sorry, że przeszkadzam. Nie no, luz, co tam? Zarąbisty pierścionek, skąd masz? Po babci. A nie ma może takich więcej? Odkupiłabym. Nie, wiesz co, raczej nie, babcia nie żyje. To jest właśnie msza za nią. A nie masz drugiej babci? Nie.
A, to sorry. Wiedziałam, żeby nie pytać.
Dziecko, a co ty robisz? Zmywam makijaż. Jak ty masz makijaż teraz na sobie? No. No ale fluidu nie masz. Nie. No puder może lekko widać na policzkach. Ale po co ci ten makijaż? Potem tylko cera się psuje od tego malowania. Nie wiem, za moich czasów to się tak dziewczyny na co dzień nie malowały. Zresztą po co ci to, jak ty taka ładna dziewczyna jesteś? Ale ja go właśnie zmywam. No to całe szczęście, to zmywaj. Czekaj, a czym ty to zmywasz? Dziecko, wodą się buzię myje. Szarym mydłem sobie można pomóc ewentualnie. A nie, że tu jest jakieś, co to jest? Płyn micelarny. Aminokwasy? Dziecko, przecież to ci twarz wyżre. Nie, no to jest bezpieczne. Bezpieczne. Jakbyś mojej chemiczce w liceum powiedziała, że lanie kwasów na twarz jest bezpieczne, to byś z hukiem z klasy wyleciała. Ale zmywaj sobie. No to oddaj mi ten płyn. I co, to już zmyte? No już. Dzięki tym aminokwasom. Nie widać? No powiem ci, że nie widać. Jak ty taka ładna jesteś bez tej szpachli, to ja naprawdę nie wiem, po co ty to nakładasz. Ale ten płyn to dobra rzecz. To już prędzej jego i tych aminokwasów powinnaś używać, niż tego fluidu.
Wymieniasz się? Nie tak dla beki sobie noszę te segregatory. Co chcesz, Monster High? Nie, to potwory, to mi mama nie pozwala. Pieski? O, to już lepiej gadasz. Ale nie wiem. Słuchaj, tu się nie ma co zastanawiać. Wycinana, pojedyncza, nie mam powtórki. To pewnie droga. Od razu droga. Bezcenna. Czyli bez ceny? Serio dasz mi za darmo? A co ja jestem, matka Teresa? Za darmo to można w mordę. Dziewczęta język. W buzie dostać. No to po ile? Dla ciebie promocyjna cena. Jedna śliska, jedna z Hany Montany i będziemy kwita. Ile? Ceny to masz jak za zboże. Co ona ma? Jest chociaż brokatowa? No nie, ale można sobie posypać brokatem. Co ty mnie masz za idiotkę? Dziewczynki. Dobra, to dołożę jeszcze kotka. Ale ja mam alergię na koty. To se handluj z Agatą. Ja mam super karteczki. Co to za badziewne rękodzieło? Dobra, to ja jednak dam te z Hany Montany.
Wiedziałam, że jakoś się dogadamy.
Z taką małą czcionką będę jedną stronę czytać godzinę. Chwila. Już przeczytałam 3 strony, a tu nadal nie było obrazka. Czy tu w ogóle jakieś będą? Twarde okładki są takie niewygodne. Wezmę coś z miękką. Największym minusem czytania jest to, że nie mogę jeść jednocześnie. Bo w jednej ręce ta książka od razu się zamyka. I jak tu nie zbaczać na złą ścieżkę YouTube'a, jak nie można jeść w trakcie? Czcionka przyspieszająca czytanie? Nie wydaje mi się. O nie! W której stronie skończyłam? Ile zostało do końca rozdziału? Raz, dwa... Czasami mam wrażenie, że więcej czasu poświęcam na liczenie kartek niż na czytanie. Ciekawe, jakie jest ostatnie zdanie z całej książki. O nie! Ona umarła? Może tak tylko napisali? Nie, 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 to na pewno nieprawda. Czytam od początku. Ach, już mi się nudzi. Może przejrzę wszystkie obrazki do końca książki. O, najbardziej bym chciała doczytać do tego. Tu się musi dziać coś super. W środku są sceny z filmu? Ej, ale co to jest? Nie tak to sobie wyobrażałam. Robią film o Narni, a nie wiedzą, jak wygląda Narnia?
Ja bym to nakręciła lepiej.
Nie no, powiem wam, że panie z mojej piekarni muszą nieironicznie myśleć, że jestem chora psychicznie. Normalny człowiek, jak wchodzi do piekarni, co kupuje? Chleb, bułki, jak już jest taki bardziej odklejony, to może drożdżówkę. Tymczasem ja. Szybki haul zakupowy. Szyszki. A, jeszcze pikanterii dodaję fakt, że to nie jest piekarnia, gdzie wchodzicie i samemu sobie bierzecie produkt z półki, tylko musicie powiedzieć pani: ja poproszę dwie żelki szczęki, jedną żelkę hamburger. I ja nawet nie żartuję w tym momencie. Co my tu jeszcze mamy? Andruty. Nie wiem, kupowanie andrutów to się chyba kończy na 10. roku życia w rozwoju człowieka. Ale nie, Nicole lat 20 wchodzi do sklepu, poproszę andruty. Tylko te zwykłe? Nie, jeszcze te w kształcie pieniążków. Pani już nie wie, co się dzieje, a ja gadam dalej. I żelka robala. Żelka robala, no przecież ja się posikam. Kto kupuje te rzeczy? Bo ja jestem szurnięta, ale normalnie ludzie też to muszą kupować, jak to schodzi. Lizak smoczek. W ogóle w mojej głowie lizak smoczek to kosztuje złotówkę. To dziadostwo kosztowało 6,50. No ale do TikToka potrzebowałam. Jak pani z piekarni to ogląda, to ja naprawdę przepraszam za zniszczoną psychikę. Normalne dwudziestolatki się tak nie zachowują. Chyba.